Dokładnie 2 tygodnie temu informowaliśmy Państwa o tym, że udało odnaleźć się trzech mężczyzn, którzy uratowali życie młodej kobiety zaatakowanej tutaj przy ulicy Wałowej w jednej z kamienic przez szaleńca nożownika. Pan Sławek, pan Maciej i pan Andrzej, pomimo że od zdarzenia minęło kilka tygodni, dla nich samych to wciąż traumatyczne przeżycie.
Zobaczyłem kobietę leżącą na schodach i mężczyznę, który na początku wydawało mi się, że okłada ją pięściami, ale po chwili, gdy zauważyłem, że krew znajduje się koło niej i na posadzce, no zobaczyłem, że rzeczywiście sytuacja jest dramatyczna.
W momencie, jak otworzyłem drzwi do bramy, no to ujrzałem widok przerażający. Bardzo dużo krwi, kobietę leżącą na półpiętrze w klatce, nad nią dwóch mężczyzn szamoczących się z nożem, no i krzyki dwóch kobiet, które stały na klatce schodowej, które też wołały o pomoc i prosiły o udzielenie tej pomocy.
Ja tylko tyle, że wyrwałem ten nóż tutaj wspólnie z jeszcze jednym kolegą, no i obezwładniliśmy tego sprawcę i przekazali w ręce policji.
Policja przejęła szaleńca, a kobieta zalana krwią czekała na pomoc. Pierwszy na miejscu był Szymon. Jego fachowa wiedza medyczna uratowała życie rannej kobiecie. Szymon dzisiaj nieco oszołomiony, bo za swój bohaterski wyczyn odebrał podziękowanie od prezydenta miasta Tarnowa Ryszarda Ścigały, ale wtedy zachował zimną krew do końca.
Będąc u dziewczyny, usłyszałem przez okno krzyki i wołania, żeby ktoś zadzwonił po policję. Z ciekawości wyszedłem na ulicę i zobaczyłem paru mężczyzn szamocących się na ziemi i krzyki dobiegające z bramy, że leży tam kobieta i się wykrwawia. Nie czekając za wiele, podbiegłem od razu do tej kobiety. Widok, jaki tam ujrzałem, był jak z horrorów pierwszej klasy. Wszędzie była krew, wszędzie krzyki, płacz, nikt nie wiedział, co się dzieje. Jako że mam do czynienia z pierwszą pomocą na zajęciach, wiedziałem, co mam zrobić w tej sytuacji, więc od razu ruszyłem do akcji, ogarniając całe towarzystwo. Najpierw musiałem ułożyć tą panią w odpowiedniej pozycji, tak aby krew lepiej krążyła w organizmie. Potem zostały mi przyniesione ręczniki papierowe do zatamowania krwawienia tej oto pani. Zostałem z nią aż do przyjazdu pogotowia, udzielałem jej pomocy psychologicznej i pomagałem jej w oddychaniu, mówiąc jej, żeby oddychała głęboko i powoli. Po przyjeździe pogotowia moja pomoc ograniczyła się jedynie do trzymania latarki w telefonie, gdyż w tamtym pomieszczeniu było bardzo ciemno.
To jest właśnie ten akcent, o którym mówiłem przed chwileczką, mianowicie Szymek Mróz pospieszył z pomocą kobiecie, która znalazła się w absolutnej opresji. Gdyby nie dobra postawa obywatelska trzech facetów, którzy rzucili się na sprawcę, który w szale i z nożem zadał kilkanaście ran tej kobiecie, prawdopodobnie zmarłaby. Szymek ratował tę osobę, tamował krew. Udzielał jej pomocy do przyjazdu pogotowia. Myślę, że ta postawa w sposób szczególny zasługuje na naszą pochwałę, wyróżnienie, a z nas wszystkich strony, z naszych, tak, na oklaski.
Szymon to uczeń 16 ELO w klasie strażackiej. Jak mówi, pierwsza pomoc to dla niego nie pierwszyzna, ale sam jest bardzo skromny.
Myślę, że byłem jedną z cegiełek w całym systemie, która przyczyniła się do tego, że ta pani właśnie przeżyła.
Julita Majewska, Tarwizja.